No to zaczynamy opowieść o Suspirii, czy o Suspiriach właściwie, bo to jest jednak opowieść nie o jednym filmie, tylko o dwóch. Nie da się mówić o filmie Luki Guadagnino z 2018 roku bez zahaczenia przynajmniej o film Dario Argento z lat 70. Te filmy ze sobą rozmawiają, ci twórcy też ze sobą rozmawiają, a ja z tymi dwoma filmami też odbyłam pewną rozmowę. A przede wszystkim chciałabym, żeby ten diabeł zatańczył. Wierzcie mi Państwo, że w tym lewym górnym rogu ten diabeł powinien tańczyć, bo kiedy tworzyłam opis dla tego naszego cyklu, teraz się będę spowiadała z tego konceptu, dlaczego to są filmy związane z tańcem, to przypomniało mi się bardzo wiele scen z bardzo wielu filmów, w których bohaterowie z jakiegoś powodu tańczą. Kocham tę scenę właśnie z filmu Andrzeja Żuławskiego pod tytułem Diabeł, w której Wojciech Pszoniak w roli diabła mówi: ja ci tego nie umiem powiedzieć, ale ja ci to mogę zatańczyć. I właściwie taniec w bardzo wielu filmowych opowieściach jest zastępczym językiem, jest ruchem, jest ciałem, jest energią, jest też sposobem, żeby otwierać portale do innych światów. Tu możecie sobie ewentualnie dopasować, czy bardziej pasuje do tego sformułowania taniec Audrey w serialu Miasteczko Twin Peaks, czy może taniec rytualny, właściwie rytualna sekwencja gestów z wybitnego, trochę za mało znanego serialu The OA. Czy taniec jest po prostu czymś, co można robić z najbliższą sobie na świecie osobą? Ten prawy górny róg to z kolei <laughs> film You've Got Mail, czyli Masz wiadomość, romantyczna komedia z lat 90., w której bohaterka grana przez Meg Ryan wspomina, jak na podłodze tej właśnie małej księgarenki za rogiem ze swoją matką w różnych sytuacjach zwykły tańczyć, wirować. I też mam wrażenie, że Państwo, gdybyście teraz pomyśleli <laughs> przez moment o filmach, które kochacie, z dużym prawdopodobieństwem znalazłyby się w nich sceny tańca. Gdybyśmy taki cykl chcieli tutaj stworzyć, to myślę, że on mógłby mieć 100 filmów w sobie, a niekoniecznie kilka, więc ten mój wybór jest podyktowany też innymi czynnikami, nie tylko tym, że lubię filmy, w których bohaterowie tańczą, nie tylko tym, że przez kilka lat z rzędu moje filmy roku to były filmy o tańcu. Na tej liście znalazł się Climax Gaspara Noé, Ema, Pablo Larraina, Midsommar, który też częściowo jest filmem o wyzwalającej sile tańca Ariego Astera, czy właśnie Suspiria Luki Guadagnino, a później Titan, która też w reżyserii Julie Ducournau też jest filmem, w którym taniec jest ważnym elementem w życiu bohaterki. Przy okazji Mój doktorat, który udało mi się <laughs> obronić po nastu latach, w pewnym sensie dotykał kultury tanecznej, bo opowiadał o DJ-ach, o tym, co robią DJ-e za konsoletami, w jaki sposób przepływająca między ludźmi energia na parkiecie, a to, czym zajmuje się DJ, konstytuują jakąś sytuację kulturową, społeczną, ludzką właściwie bardzo mocno. Kocham techno. Techno kojarzy mi się bardzo mocno z tym obrazem Danse Macabre, który nam się wydaje straszny, ale tak naprawdę jest obrazem pozytywnym, bo pokazuje, że w pewnych sytuacjach, w pewnych światach wszyscy jesteśmy równi i techno też jest muzyką bardzo równościową, więc gdzieś powiązanie między kinem a tym, czym też się zajmuję w innych wymiarach, tutaj następuje. Poza tym ten obraz, który tutaj widzicie, już trochę zapowiada <laughs> tematykę filmu, który dzisiaj obejrzycie, bo jednak jakby nie było, ten film przynależy do gatunku, jakim jest również horror. Gdy mowa o też takich filmowych i antropologicznych kwestiach, takie zestawienie jak znany być może Państwu, a jeśli nie, to jak widzicie dostępny powszechnie kilkunastominutowy film Krzysztofa Kieślowskiego pod tytułem Siedem kobiet w różnym wieku, który dotyka tematyki baletowej, dotyka ciała tancerek, tego jak ono się zmienia w czasie, jak zmieniają się funkcje taneczne, czyli od właściwie podopiecznej przez tancerkę po nauczycielkę. To wszystko bardzo mocno rymuje się z tym, co zobaczymy w filmie Suspiria właśnie w wydaniu Luki Guadagnino. O tym zaraz będę mówiła trochę więcej. I też to słowo rytuał. Książka, którą tutaj dorzucam jako wątek, czyli Rytuały sceniczne Simona Fritha, to jest książka, która pokazuje, że to, co dzieje się tutaj, czyli w tym miejscu, gdzie ja siedzę, bardzo mocno manifestuje właściwie nie tylko taki wymiar kulturowy funkcjonowania człowieka, ale też emocjonalny, duchowy i właściwie filozoficzny, bo o tańcu i o pewnego rodzaju performatywnych sytuacjach scenicznych możemy powiedzieć, że one mają właśnie taki głęboko, właściwie trochę atawistyczny, trochę pierwotny charakter. I to wszystko prowadzi nas właśnie w stronę filmu, jakim jest Suspiria. Zabawa jako taki wymiar działalności człowieka, który też związany jest z tym, co my tutaj dzisiaj będziemy robić, że spotykamy się w celu obejrzenia filmu na ekranie, który wpisuje się bardzo mocno w kategorię przyjemnego spędzania czasu. To nie jest nasza praca. No, powiedzmy, jest to moja praca, ale kiedy ktoś ma taką pracę, że może opowiadać o filmach, to zgodnie z tym, co powtarzała mi przez całe życie moja babcia, to chyba naprawdę przez jeden dzień w życiu nie pracował i to jest bardzo duża przyjemność móc jedno z drugim połączyć w takim naprawdę zdrowym sensie, bo właśnie każdy rodzaj takiej aktywności, która odbywa się w tej sferze niezawodowej, nie działalności takiej, która wypełnia nasze dnie, te 9 to 5, czy jakbyśmy tego nie określili, jest tak samo działalnością sensotwórczą. Czyli to nasze spotkanie i też właśnie to, czemu oddają się bohaterki tego filmu, czyli taniec, który jest dla nich działalnością o wiele większą niż tylko i wyłącznie praca zawodowa czy edukacja, bo jesteśmy w szkole tanecznej, staje się taką działalnością i takim wymiarem uczestniczenia w świecie i w kulturze, który ma głęboko ludzki sens. Więc to jest dobra wiadomość dla wszystkich, którzy lubią spędzać czas na szeroko rozumianej zabawie. Właśnie w taki sposób ujmuje to Johan Huizinga w książce Homo Ludens, też nawiązującej właśnie do średniowiecznych różnych zabaw miejskich, rytuałów i też odnoszącej się właśnie do wspomnianego przed chwilą Danse Macabre. Nie mogę tutaj nie odnieść się do książek Wojciecha Klimczyka, który zajmował się i nadal zajmuje się tańcem i teatrem tańca. Wykłada niedaleko stąd, w Bytomiu, w szkole, która właśnie tańcowi jest tam poświęcona. Przy okazji był moim promotorem doktoratu i jego książka Wizjonerzy ciała może być taką naprawdę lekturą towarzyszącą filmowi Suspiria, bo tutaj, tak jak wytłuściłam ten fragment, taniec staje się stanem umysłu. Też przywoływani na kartach tej książki tancerze, choreografowie, twórcy teatru tańca bardzo mocno ukształtowali to, w jaki sposób działają i funkcjonują postacie, które zobaczymy w tym filmie. Więc film ten może być też takim zaproszeniem dla wielu osób do zgłębienia tego, na czym polega współczesny taniec, na czym właściwie to działanie, któremu się <clears throat> oddają bohaterki tego filmu, polega w rzeczywistości i jak bardzo ten film, zresztą co było odnotowywane wielokrotnie, odzwierciedla to, czym taniec naprawdę jest, że jest rytmem, ciałem, oddechem, językiem i czymś, co ma właściwie taką możliwość rozwijania wspólnoty, czy tworzenia jej również, w jakim byśmy sensie tego sobie tutaj nie wymarzyli. Ważnym też wątkiem, który z Suspirią się dla mnie wiąże, jest to, jaką zmianę właściwie kilka lat temu <clears throat> przebyła kultura taneczna. Ona już wygląda dzisiaj być może tak samo jak wcześniej, trochę się pozmieniało, niektóre kluby zniknęły, niektórzy twórcy muzyki zajęli się czymś innym. Mowa oczywiście o takim odniesieniu do pandemii. Utwór Fred Again, The Blessed Madonna, Maria, We've Lost Dancing. Być może Państwo znacie. Jeśli widzieliście film W Trójkącie Rubena Östlunda, to to jest ten ostatni utwór muzyczny, który wypuszcza naszego bohatera w taki bieg, w taką bardzo energiczną drogę, bo on musi coś zrobić, kogoś uratować, być może gdzieś pobiec w tym momencie. I ta piosenka właśnie tam wybrzmiewa, a jej tekst bardzo mocno mi towarzyszy od czasów pandemii i teraz również, kiedy myślę o tym, czym jest utrata, czym jest właściwie pewien brak, który w tamtym czasie odczuwały wszystkie osoby w jakiśkolwiek sposób związane ze wspólnotową kulturą taneczną, bo utrata tego tańca jest właśnie czymś głęboko dojmującym, ale również czymś, co daje, w co wpisana jest nadzieja pewnego powrotu. Ja wiem, że to może brzmieć trochę abstrakcyjnie i w oderwaniu od tego, że spotykamy się tutaj, żeby zobaczyć film Suspiria, ale kiedy ten seans wybrzmi i dotrzemy do końca tej opowieści, to myślę, że wszystkie te elementy układanki, które tutaj przed Państwem rysuję, wpadną na swoje miejsca. Rzecz jasna, ten film jest remake'iem. Powiedziałam o tym wcześniej. Żyjemy w epoce rekonfiguracji, rekombinacji, repetycji, remiksu, remake'u, wszelkiego rodzaju reunionów i innych rzeczy, które <laughs> zaczynają się od słów, od przedrostka re. Prawo wiecznego powrotu, że tak to ujmę, w kulturze popularnej jest faktem. Mamy kolejne części kolejnych części. Końca nie widać, ale niektóre remake'i wydają nam się rzecz jasna zbędne, inne nawet lepsze niż oryginał. Tutaj ten cytat z Gaspara Noego i z filmu Climax, czyli Dance is everything, też rymuje się z tym, że wszystko jest remiksem, wszystko jest remiksem, wszystko jest tańcem. Ale ten remake, z którym mamy tutaj do czynienia, ma charakter pewnego rodzaju hołdu. Rzecz jasna, w deklaracji różnych reżyserów pojawiają się bardzo różne pobudki do tego, żeby stworzyć remake jakiegoś filmu. To są moje ulubione plakaty chyba towarzyszące temu filmowi. Pośrodku plakat, który jest najbardziej rozpoznawalny, ale każdy z tych plakatów naprawdę niesamowicie dużo wnosi też do odbioru tego filmu i myślę, że warto później sobie jeszcze do nich wrócić. Więc już ku Suspirii. Po prawej stronie LucaGuadagnino w koszulce filmu Suspiria. Po lewej stronie Dario Argento na planie filmu Suspiria. Ci twórcy oczywiście powiązani są narodowością, obydwaj pochodzą z Włoch. Jeden jest fanem drugiego. Myślę, że ta trajektoria od starszego do młodszego tutaj przebiega.
I jak mówił Luca Guadagnino, dla niego zrealizowanie filmu Suspiria było uprzednie wobec wszystkich filmów, które stworzył. Mamy takich reżyserów. Pewnie część z Państwa niedawno widziała inny horror, który już widzieliśmy ileś razy, mowa o Nosferatu Roberta Eggersa. To też był film dla tego reżysera, o którym on myślał od momentu, kiedy postanowił, że zostanie reżyserem. I Suspiria była takim filmem dla Luki Guadagnino, co dla osób, które znają jego twórczość, które widziały Tamte dni, tamte noce na przykład, albo któryś z tych jego bardziej lirycznych filmów może być sporym zaskoczeniem, bo Suspiria jest filmem ostrym, drapieżnym, jest horrorem, są w niej sceny dosyć mocno brutalne, a tutaj okazuje się, że Luca Guadagnino ma jeszcze zupełnie inne oblicze, ale jest to film, który jego ukształtował, który dla niego był pewnym rodzajem baśni, ale też opowieści, w której był pewien brak, pewien niedobór. Kto z Państwa widział Suspirię Dario Argento, ten wie, że akcja tego filmu toczy się w szkole baletowej. Przybywa do niej Suzy Bannion jako młoda adeptka ze Stanów Zjednoczonych. My jesteśmy we Fryburgu. Ta szkoła ma swoją pewną podszewkę. Zaczynają się w niej dziać rzeczy niebywałe, straszliwe zbrodnie. Okazuje się, że no jednak mroczne siły sprawują nad nią kontrolę i to wszystko jest skąpane mniej więcej w takiej szacie kolorystycznej, jak widzimy na tym lewym slajdzie, czyli bardzo dużo czerwieni, bardzo dużo właśnie takiego dynamicznego, kolorystycznego szału estetycznego, podczas gdy szkoła, do której zabiera nas, którą też Państwo zaraz zobaczycie, ona mi się trochę wejściem, chociaż schodków było dzisiaj więcej, musieliśmy podnieść wózek dosyć wysoko, żeby wejść do kina Rialto, ale to wejście, ta architektura zupełnie inna, zupełnie inna szata kolorystyczna i ta pogoda właśnie jak dzisiaj w Katowicach, czyli głównie szaruga, głównie deszcz, też są mocną zmianą estetyczną w tym filmie. I sam fakt, że owa szkoła to szkoła tańca, ale niekoniecznie już szkoła baletowa, też ma tutaj znaczenie. O tym jeszcze za moment powiem. Mamy oczywiście tę samą, ale zupełnie inną bohaterkę. Luca Guadagnino mówił o tym filmie, że dla niego to jest taki emocjonalny bardziej remake, że to nie jest do końca oddanie dokładnie tych samych wydarzeń, które miały miejsce w filmie Dario Argento we własnej wersji, bo oryginalność to rzecz jasna w tym punkcie własna perspektywa, spojrzenie na rzeczywistość, a niekoniecznie tworzenie nowej historii, bo kino w sumie w taki sposób również działa. Więc jakby bohaterka niby jest ta sama, niby jej przybycie do tej szkoły oznacza dla tej szkoły pewną zmianę, pewną nową sytuację, a ona jest naszą przewodniczką, ale cała reszta będzie już zupełnie inna w wymiarze emocjonalnym. Warto, myślę, na to zwrócić uwagę. Wierzę, że część z Państwa, jeśli nie znacie filmu Suspiria Dario Argento, to wrócicie do tego filmu po tym. Oglądanie pierwowzorów po obejrzeniu remake'u jest równie ciekawą podróżą. Sama mam na koncie oglądanie Orsona Wellesa, Obywatela Kane'a, po Wilku z Wall Street Martina Scorsese i to było naprawdę dużą przyjemnością śledzenie, skąd właściwie ten film częściowo się wziął. Więc jeśli ta podróż jest przed wami, to wierzcie mi, że zestawianie tych dwóch radykalnie od siebie różnych filmów, które opowiadają dosyć podobną historię, jest niesamowicie dużą przyjemnością, nie tylko wizualną, ale również dźwiękową. Ścieżkę dźwiękową do filmu Dario Argento stworzył zespół Goblin. Jest to bardzo drapieżna muzyka, bardzo ostra, bardzo gitarowa, podczas gdy Luca Guadagnino, szukający zawsze najwspanialszych z możliwych współpracowników, tutaj padło nawiązanie do filmu Queer, nowego jego filmu, tam za ścieżkę dźwiękową odpowiadają Atticus Ross i Trent Reznor, którzy są dzisiaj, jeśli chodzi o muzykę filmową, no, rozdającymi karty, zresztą już pracowali z reżyserem przy filmie Challengers i ta ścieżka dźwiękowa jest absolutnie genialna. Tutaj do współpracy Luca Guadagnino zaprosił Thoma Yorke'a, który rzecz jasna kojarzy nam się z zespołem Radiohead, właśnie dlatego, żeby oddać ducha swojego pokolenia i epoki, w której żyje. Tak jak kiedyś właśnie w latach 70. Argento szukał muzyki do swojego filmu i uznał, że właśnie idealną muzyką będzie muzyka zespołu Goblin, bo oddawała ducha tamtych czasów. Więc to zestawienie, z kolei jedna z najbardziej kolorowych rzeczy skojarzonych z tym filmem, to właśnie okładka tej płyty, którą też polecam oczywiście do słuchania jako osobny materiał dźwiękowy, bo jest absolutnie wspaniała i nadaje się nie tylko jako ścieżka dźwiękowa, ale jest po prostu wybitnym albumem tego właśnie artysty. Więc te przesunięcia, te różnego rodzaju zmiany, adaptacje czy rekombinacje, które poczynił Guadagnino, przetłumaczyły właściwie film Suspiria na trochę inne czasy, zmieniając również miejsce akcji tego filmu na Berlin we wspomnianym już przeze mnie 1977 roku, gdzie działalność grupy Baader-Meinhof, zagrożenie właściwie wojną wewnętrzną, to jest nastrój, który towarzyszy również bohaterom i bohaterkom tego filmu. Obecność muru, którą tutaj będziemy mieć jasno odnotowaną, dla mnie kojarząca się niesamowicie z filmem Opętanie Andrzeja Żuławskiego, którego akcja toczy się ciut później, ale również w Berlinie. Te wszystkie kody gdzieś tutaj zostaną zachowane. No i właśnie ten wątek baletowy. U góry zdjęcie z filmu Suspiria Argento, gdzie właściwie widzimy taniec. Nie jest wielkim spoilerem powiedzieć, że w filmie Argento tańca jest niewiele. Jest to dodatek, jest to coś, co jest może w jakiś sposób istotne dla fabuły, bo jednak szkoła baletowa, skojarzenia z baletem, ciężar i doniosłość baletu jako środka wyrazu, też wszystkie efemeryczne baletnice, które gdzieś to nam koduje, opowieści baletowe, w których właśnie pojawiają się duchy czy stworzenia z zaświatów, gdzieś to tutaj będzie, ale w filmie Suspiria Guadagnino to jest zupełnie inny wymiar taneczności. To już nie jest balet, to jest taniec współczesny, taniec, który jest zupełnie czymś przeciwstawnym wobec baletu, który się wobec klasycznemu stylowi tańca buntuje, który chce być czymś zupełnie innym, który nie musi być piękny, zgrabny i powabny, jak zobaczycie zresztą na ekranie raczej nie jest, ale który ma moc i który ma pewną w sobie siłę i to bardzo mocno jest ten brakujący dla Guadagnino element właśnie w opowieści Argento, który postanowił w swoim filmie uzupełnić. Więc tutaj jako ilustracja właśnie jeden z momentów dosyć interesujących, warto zwrócić uwagę na łopatki Dakoty Johnson w ogóle w tym filmie, bo to może taki anegdotyczny bardziej wymiar, ale jej cielesność i jej gibkość okazała się czymś bardzo korzystnym dla opowiadanej historii. Zresztą choreograf pracujący z Guadagnino przy tym filmie był uszczęśliwiony, że to właśnie ta aktorka została w tej roli obsadzona. Powiedziałam o wizjonerach tańca wcześniej, czyli książce Wojciecha Klimczyka. W tej książce pojawiają się wszystkie te trzy osoby, te trzy kobiety: Mary Whigham, Martha Graham i Pina Bausch. Myślę, że chociaż jedno z tych nazwisk może być Państwu znane. Pina Bausch jest dosyć rozpoznaną w Polsce twórczynią, była. Mogliśmy jej fragmenty jej przedstawień oglądać w filmie Pedro Almodovara Porozmawiaj z nią. Powstał o niej film Wima Wendersa, który też w polskich kinach mogliśmy oglądać. Jeden z tych pierwszych niehollywoodzkich filmów 3D, jakie mieliśmy szansę zobaczyć. <clears throat> To bez wątpienia są osoby, które ukształtowały to, w jaki sposób postać grana przez Tildę Swinton tutaj jest na ekranie, ukształtowały to, co ona mówi, jako Madame Blanc, jako nauczycielka tańca w tym filmie, które sprawiły, że też wygląda w ten określony sposób. Dlatego wybrałam takie, a nie inne zdjęcia, żeby było jasne, że to jest jednak nawiązanie bezpośrednie do historii tańca współczesnego, co jest wspaniałym walorem tego filmu, bo zaprasza nas, tak jak już mówiłam wcześniej, do tego, żebyśmy sami pewną podróż poprzez taniec, teatr tańca odbyli i odbyły. Także to jest bardzo interesujący wątek. Nie pojawia się tutaj postać choreografa mężczyzny, bo obecność, co warto, myślę, odnotować, nie spoilując, obecność mężczyzn na ekranie w tym filmie jest bardzo ograniczona. Ta decyzja wynika z tego, że i reżyser, i operator, i choreograf tworzący ten film są mężczyznami, więc już całe pole tego świata Suspirii ma zostać pozostawione dla kobiet, dla bohaterek.
Cała ta sytuacja dzięki temu nabiera takiego, powiedzmy, feministycznego zacięcia i pewnego komentarza również, który myślę, że zostawię już dla Państwa ewentualnie do odczytania. Po środku ekranu choreograf tego filmu, czyli Damien Jalet. Po prawej stronie jego performance pod tytułem Meduzy z 2013 roku. To było zaprezentowane w Luwrze. Można to w całości znaleźć na YouTubie, gdyby ktoś miał okazję i ochotę, to zachęcam. Po lewej stronie scena z filmu. Rzeczy, które tutaj ze sobą wchodzą w dialog, to nie tylko kostiumy, ale też gest sceniczny, to w jaki sposób bohaterki będą tańczyły, jak wygląda ten układ. Bardzo podoba mi się fakt, że Damien Jalet tutaj mocno skorzystał ze swoich doświadczeń, bo też Guadagnino widział ten performance i zachęcił go, żeby właśnie wykorzystać już wcześniej stworzoną opowieść po to, żeby stworzyć choreografię do tego filmu, żeby nawiązać do tych kostiumów. Poza tym meduzy. Myślę, że tutaj otwierają nam się różne pokłady opowieści mitologicznych w naszych głowach. Meduza jako ta postać, która krzyczy, która zabija wzrokiem, która jest okropna, przerażająca i straszliwa, ale jednocześnie ma pewną swoją historię, którą lubimy zamiatać na dalszy plan. Dla wielu artystek na przestrzeni historii sztuki bardzo istotny punkt odniesienia, też powracająca postać i wizerunek w dziełach wielu twórczyń sztuki. Myślę, że nie bez kozery. To uciszanie, ucinanie głowy i oślepianie myślę, że jest też takim mocnym gestem właśnie uciszającym. Więc tym ciekawiej, że w postaci tańca meduzy powracają również w filmie Suspiria, który no właśnie jest naszpikowany różnego rodzaju odniesieniami, interpretacjami, tropami, sygnałami. Tego jest naprawdę dużo. Zmierzając powoli do końca, jeszcze jeden motyw, który jest jakby nie było istotny w tym filmie. Czarownice. Mam dla Państwa do polecenia wspaniałą książkę Mony Chollet pod tytułem Czarownice, która dekonstruuje to, co myślimy o czarownicach, to, jak je postrzegamy, również to, jak postrzegał je Dario Argento w swoim filmie Suspiria, a przybliża nas do takiego myślenia o tym, kim czarownice, wiedźmy tak de facto w historii były i kim mogą być również w kontekście filmu Luki Guadagnino. Czarownice, czyli wiedźmy, czyli wiedzące, czyli znachorki, czyli kobiety, które były wykształcone, które dzięki temu, że miały wiedzę, czy również przez to, że miały wiedzę i pewne umiejętności, stawały się zagrożeniem dla wspólnoty, a przede wszystkim dla jej możnowładców, czy włodarzy, nazwijmy to tak. Mona Chollet to eksploruje zarówno w kontekście historycznym, jak i w kontekście współczesnym i pokazuje, jak ten archetyp czarownicy może być czymś do odzyskania, co jest źródłem niespożonej i niespożytej siły również. I myślę, że ten film dosyć ciekawie to pokazuje. Po prawej tańczące wokół ogniska kobiety to fragment z filmu Czarownica Roberta Eggersa, czyli też opowieść o tym, jak obecność czegoś więcej, czegoś innego niż to, co dla bohaterek i bohaterów dostępne, obecne tu i teraz, może być czymś przeklętym, a jednocześnie czymś niesamowicie wyzwalającym, bo to o takich filmach dzisiaj tutaj mówimy. Do takich filmów ja oglądania zawsze zachęcam. Dziwna to konstrukcja zdaniowa, ale mimo wszystko myślę, że adekwatna. I na koniec, żegnając się z Państwem, opuszczając ręce tym gestem razem z Dakotą Johnson i już otwierając przestrzeń dla samego filmu, przywołam tylko z niego jeden cytat. Padają tam takie słowa, ktoś kogoś pyta, to może Państwo sobie przypomnicie oglądając, czym jest taniec? Jest językiem. To seria energicznych form wypisanych w powietrzu jak słowa składające się w zdania, jak wiersze, jak modlitwy. I ta osoba pierwsza odpowiada, jak zaklęcia. Z tym Państwa zostawiam. Dziękuję pięknie za uwagę. Życzę wspaniałego seansu. Będę ten film z Wami oglądała po raz piąty w kinie. Obejrzałam go 4 razy wtedy, kiedy w 2018 roku wszedł na ekrany, w tym raz w jednym tygodniu 2 razy, bo są takie filmy, które po prostu wysyłają jakąś wiązkę energii prosto do serca. Pewnie znowu macie takie filmy, które same do was przemówiły i poczuliście, że one są wasze, że są o was, że z jakiegoś powodu czujecie z nimi paranaturalną, jakąś <laughs> dziwną więź. Ja mam tak z filmem Suspiria, więc tym bardziej się cieszę, że dzięki Kinu Rialto będę mogła ten film zobaczyć po raz kolejny w tak doborowym towarzystwie, jak osoby, które przedarły się tutaj przez te wszystkie śniegi, przez ten Berlin 77 roku i postanowiły do nas dołączyć. To dla mnie wielki przywilej, że mogę oglądać swoje ulubione filmy w takich warunkach i jeszcze, że mogę coś o nich opowiedzieć, bo no cóż, po to warto się zajmować tym, czym człowiek się zajmuje. Także życzę wam wspaniałego seansu. Mam nadzieję, że te słowa i to, co tutaj opowiedziałam, do czegoś się przyda, do czegoś was odeślę, skłoni do jakichś przemyśleń. A jeśli nawet nie, to i tak się cieszę, że obejrzycie ten film. Bardzo dziękuję za uwagę i być może do zobaczenia w przyszłości. Dziękuję.